Niektóre cukierki jesteśmy w stanie rozpoznać po smaku, który nie zmienia się od lat. Ich tajemnica tkwi w starej recepturze. Odwiedziliśmy zakład w podkrakowskich Dobczycach, aby pokazać Wam, jak powstają słynne Michałki z Wawelu. Poznaliśmy proces produkcji, ale tajemniczej receptury nikt nie chciał nam zdradzić. Jednym z głównych składników jest cukier kryształ, który przyjeżdża do zakładu w cysternach. Beczka podnoszona jest do góry, aby ułatwić rozładunek sypkiego surowca. W ciągu dnia dwa razy rozładowuje się po 25 ton cukru. Dyspozytor czuwa nad przekazem surowców na poszczególne wydziały. Sterując systemem komputerowym, rozsyła składniki drogą pneumatyczną na poszczególne linie produkcyjne. Z tego miejsca zarządza się także temperaturą w całym zakładzie. W części produkcyjnej temperatura jest wyższa, ponieważ wymaga tego proces technologiczny. Z kolei w hali pakowania temperatura jest niska, aby wyroby nie roztopiły się.
Podstawą sukcesu dla każdego producenta jest posiadanie surowca najwyższej jakości. W przypadku Michałka Zamkowego ma to szczególne znaczenie ze względu na zawartość składników w jego wnętrzu. Orzech arachidowy pozyskiwany z dobrych plantacji, nieuszkodzony, podlegający bardzo surowej ocenie naszych służb laboratoryjnych. Po drugie cukier, poza tym kakao uzyskiwane tutaj w tym zakładzie z miazgi kakaowej bardzo dobrej jakości, no i mleko w proszku pełne. To podstawowe surowce, które będziecie Państwo mieli okazję widzieć w procesie produkcyjnym.
Zacznijmy od wnętrza cukierka, którego produkcja rozpoczyna się w gniotowniku. Jest to urządzenie, które uciera składniki na jednolitą masę. Najpierw wsypuje się orzechy arachidowe, które nadają Michałkom charakterystyczny smak. Dwa granitowe koła, z których każde waży około 200 kg, miażdżą orzechy, wyciskając z nich olej. Stąd pochodzi nazwa tego procesu, czyli olejenie. Całość trwa kilkanaście minut. Następnie do zbiornika dodawane jest mleko w proszku oraz kakao. Zadaniem tego procesu jest połączenie wszystkich składników w jednolitą, gęstą masę. Surowce dozowane są zgodnie z recepturą, stanowiącą tajemnicę zakładu. Na sam koniec zasypywany jest cukier, który w drodze z zewnętrznych zbiorników zmienia konsystencję z kryształowej na pudrową. Czas tego procesu wpływa na końcową konsystencję masy, a w efekcie na kruchość cukierka.
Masa przypominająca ciasto wybierana jest z gniotownika i zasypywana do zarabiarki. Na tym etapie dodawane są też kolejne składniki, m.in. drobne kawałki orzechów. Powtarzalność tego procesu świadczy o charakterze cukierka, jego konsystencji i przenikaniu się różnych smaków. Masa załadowywana jest na automatyczną linię produkcyjną. Podajnik rozprowadza ją oraz dozuje odpowiednią ilość do ekstrudera. Urządzenie to wytwarza nieskończenie długie wstęgi, czyli wnętrze naszego cukierka. Co pewien czas, za pomocą wzorca, operator linii kontroluje wysokość i szerokość uformowanej wstęgi. Dzięki temu cukierki będą miały jednolitą masę. Wstęga wjeżdża do długiego na 20 metrów tunelu chłodniczego. W środku panuje temperatura około 7-8 stopni Celsjusza. Schłodzenie ma na celu przygotowanie do kolejnego etapu, czyli porcjowania. Noże gilotyny odcinają z ogromną prędkością kolejne porcje. Cukierki transportowane są dalej, gdzie staną się jeszcze bardziej słodkie, ponieważ wjeżdżają pod czekoladowy prysznic.
Tak przygotowany korpus spotyka się z kolejnym bardzo ważnym składnikiem tego procesu, a więc z masą czekoladową. Masa czekoladowa wytwarzana jest tutaj, w tym zakładzie, z dobrych gatunkowych odmian ziarna kakaowego, które w postaci miazgi kakaowej dociera do naszego zakładu.
Aby usunąć nadmiar czekolady, cukierki są lekko wstrząsane i dodatkowo owiewane z góry zimnym powietrzem, które formuje charakterystyczne fale. Czekolada ma temperaturę około 30 stopni Celsjusza, dlatego cukierki zrobiły się ciepłe. Aby ponownie je ostudzić, transportery wprowadzają je do kolejnego tunelu chłodniczego. W jego wnętrzu panuje temperatura około 13 stopni Celsjusza. Rzędy apetycznie wyglądających smakołyków kuszą, by od razu je zjeść. Jednak muszą przejść przez jeszcze jeden, bardzo ważny etap produkcji. Wykrywacz metali to krytyczny punkt kontroli. Wyeliminuje on z linii każdy cukierek, w którym mogłyby znaleźć się choćby śladowe ilości metalu. Aby Was uspokoić, zapewniamy, że zdarza się to niezwykle rzadko, a sam detektor jest w 100% niezawodny. Cukierki rozdzielane są na 5 rzędów, z których każdy kieruje się do automatycznych zawijarek. Urządzenia pakują cukierki w metalizowaną owijkę. Ten sposób pakowania nazywa się dwuskrętem.
Nasz cukierek zapakowany zastaje w końcowym etapie w nowoczesne opakowanie i odbywa się to bardzo dużą prędkością, około 5 cukierków na jedną sekundę.
Nad pracą maszyn czuwają pracownicy, których zadaniem jest stała ocena i kontrola procesu zawijania. Interweniują, gdy trzeba coś poprawić lub wymienić rolkę z opakowaniem. Na końcu linii z 5 zawijarek wypadają gotowe cukierki. W ciągu jednej zmiany powstaje 8 do 10 ton Michałków. Dalej cukierki transportowane są taśmociągami do pakowarki, która odważa określoną ilość słodyczy. Z rolek rozwijane są opakowania, w których umieszczane są słodycze. Specjalne szczęki odcinają taśmę, a następnie zgrzewają opakowanie. Finalnie gotowa porcja zjeżdża z linii. W takiej postaci czekoladowe cukierki trafiają w ręce smakoszy, zarówno tych najmłodszych, jak i tych nieco starszych.